Witam na kanale Retrownia, gdzie gramy sobie w retro gierki. Witam Was w kolejnym odcinku serii Arcade Edition, gdzie zagramy sobie w legendarną kontrę. Tak naprawdę myślę, że kontrę zna każdy, ale tą wersję arcade'ową myślę, że niekoniecznie. Kiedyś na kanale zrobiłem odcinek o wszystkich wersjach kontry, więc tam na pewno jak ktoś oglądał, to już ją widział. Jak nie, to zachęcam do obejrzenia, chociaż to nagrywałem tak dawno temu, że tam średnio jestem z tego zadowolony, ale jest taki odcinek. Spróbujemy sobie w to zagrać, a czemu spróbujemy? Powiem wam tak, że jest tutaj limit 3 kontynuacji, więc po prostu zagramy sobie tak daleko, jak mi się uda. Możliwe, że uda mi się przejść całą grę, bo ona jest dosyć krótka, ale wam tego po prostu nie obiecuję, więc jak chcecie pełny gameplay, <laughs> to nie jestem pewien, czy to tutaj zobaczymy. Po prostu gramy sobie dla fanu. Jeszcze na wstępie tylko chciałem sobie zrobić autoreklamę krótką. Jakby ktoś chciał taką podkładeczkę pod myszkę z kontrą. Nie wiem, czy dobrze widać, światło się odbija, bo jest w folii. To zapraszam do kontaktu. Linki gdzieś tam macie w opisie. Jeszcze mi zostały dwie sztuki tej podkładki z takim akurat wzorem, ale jak trzeba będzie, to jeszcze dosmażę nawet i 100. Także się nie martwcie. Oczywiście tam pod linkami znajdziecie lepsze fotki. I teraz sobie już przejdziemy do grania. <clears throat> No, wrzucę w sumie 6 kredytów, ale to i tak nie ma znaczenia, bo co? Bo i tak możemy tylko 3 kontynuacje zrobić, więc ja będę się starał grać w miarę spokojnie i będę liczył na to, że może się uda to rozegrać. Nie jestem pewien, bo nigdy nie przeszedłem kontry na trzech życiach, tylko że wiem, że ta jest krótsza i chyba łatwiejsza niż ta wersja znana wszystkim z Pegasusa i z NES-a. Jako że mam już spread guna, więc jest trochę łatwiej. Oj, teraz coś podniosłem innego. Ale musiałem tak zrobić, żeby uniknąć obrażeń. Także ważniejsze jest, żeby zachować jak najwięcej żyć. Dobra, tutaj taka ciekawostka, że mamy czas, w którym musimy ten labirynt przejść i mamy też mapkę. Dobra, bo w wersji Pegasusowej nie wydaje mi się, żeby był czas, przynajmniej nie pamiętam, wam powiem szczerze. Tutaj wystarczy, że zniszczymy to oczko takie, które nie strzela do nas i już wtedy mamy sprawę załatwioną, więc ja postaram się tak to robić, żeby jak najszybciej to przechodzić i zminimalizować ryzyko <laughs> po prostu ginięcia. Właściwie ta broń nie jest taka zła, bo Kiedy ja się mam podnieść? O. Bardzo ładnie strzela, dużo pocisków leci jednorazowo. Dobra, tutaj trzeba uważać. Ja raz już tą grę grałem, nie udało mi się jej ukończyć na 3 żetonach, ale powiedzmy, że mam jakieś pojęcie. Dlatego liczę, że może się uda ją przejść. Tu sobie będę stał po środku, nie ma sensu latać za tym czymś. Zobaczymy, jak to pójdzie. Dobra, i mamy pierwszą planszę pierwszego bossa z głowy. <clears throat> Jestem jeszcze trochę chory, więc musicie mi dzisiaj wybaczyć, jak będę trochę... Oj, to jest najgorsze. Tak łatwo życie straci. Dobra. Zostawię tą broń tam. Aha, jak ja mam tego... O, dobra. Plansze, tak jak też widzicie, są bardzo podobne do tych znanych nam z Pegasuska. Czy tam jest jakaś fajna broń? Jest spread, tylko teraz jak go wziąć? Spróbujemy. Hop. Hop. No nie, ja chciałem w dół skoczyć, panie. Tak to się nie bawmy. No nie wierzę, straciłem wszystkie tutaj życie. Już mam złe przeczucia. Dobra. Dobrze, chociaż te ziomki, co wychodzą zza ściany, nie strzelają od razu, tylko po prostu sobie biegną w moją stronę. No dobra, drugi boss rozwalony, tylko co z tego, jak straciłem 2 życia. <clears throat> Jak nie 3, już nie pamiętam. I tutaj z tą zwykłą pukawką to za łatwo nie będzie. O, dobra, mam laserek. Laserek jest całkiem przyzwoity, bo zadaje dobre obrażenia. Tylko niech... O, dobra. Jest git. Lecimy dalej. Tu będzie łatwo, bo starczy kucać. O, widzieliście jeden strzał praktycznie dobry i już załatwiona sprawa. No, dobra. Tym laserkiem to możemy działać, tylko żebym, kurde, żeby mi żyć wystarczyło. Tu musimy najpierw rozwalić tą skrzynię. Teraz czekamy, o, na dogodny moment. <laughs> Tutaj mamy drugiego bossa, który w sumie nie jest jakoś też specjalnie trudny. Już... No nie wierzę. Tak ładnie szło. Ale dobra, nie poddaję się. Gramy dla fanu. Jak się uda, to się uda. Jak się nie uda, to może kiedyś jeszcze to poprawimy. Ej, te kuleczki, co spadają, to pod koniec zaczynają coraz szybciej lecieć, zauważyłem. O. Z tego, co wyczytałem, to te kontynuacje 3 to dotyczą dwóch graczy, więc jak się gra w dwóch, to tak naprawdę jeden gracz może zrobić jedną kontynuację, drugi dwie i koniec. No dalej już. Już powinien wziąć i skończyć żywot. No. Ale dostałem chyba jedno życie. Tak mi się wydaje. No. <laughs> Nie wiem, jak ja to zrobiłem. Nie pytajcie. Wolę iść dołem. Jakoś tak. Dobra. To jest wkurzające, że jak on leży, to nie może się po prostu na drugą stronę przewrócić, tylko musi się podnieść na chwilę i to jest bardzo niefajna rzecz. Aha. W sumie to tu mogę stać chyba, na to wychodzi. Więcej obrażeń dostanie pan czołgista. Dobra. Po prostu nie mogę skakać. Oki. Żeby nie stracić tego spread guna, to by było dobrze. Wow, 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 wow. A, dobra. No mówię, z tą bronią to możemy sobie grać. Wow, no. Krucji. Jakby to powiedział legendarny youtuber. Aj tam. Znowu to samo teraz.
Ale tu jakaś broń może wyleci. Jakaś broń. Jakaś broń wyleciała. O, laser, dobra. To jest nie najgorzej. A ten płomień co? On czeka, żeby mnie zabić tylko? Aha, on w tą stronę strzela, dobra. No wiedziałem. Dobra. Pierwsza kontynuacja poszła. Idę dołem. Zobaczymy, czy to się opłaci. No, nie udało mi się strącić tej kulki. Mówi się trudno. Dobrze, że tutaj nie ma czasu. A, dobra. Udało się. Ciekawe, czy mogę w sumie zestrzelić ten wagonik. No, ale mało. A, wiedziałem, wiedziałem. Już za dużo kombinowania. Poproszę jakąś broń. Bo tu chyba dochodzimy do bossa. A. Bez żadnej broni to może być ciężko. No, na pewno dochodzimy do bossa. No, to super. O! Dobra, dobra. No nie, nie przejdziemy tej gry. To jest jakieś chore. Będę tak próbował. Przydałaby się gałka, a nie na klawiaturze skosy wciskać, to jest paranoja jakaś. Dobra, wychodzę stąd. No. To chyba będzie koniec mojej przygody. To jest masakra jakaś. Nawet nie mam pomysłu, jak to zrobić. Na pewno jest jakieś jedno dobre miejsce, żeby się ustawić. Ale to by trzeba było trochę poćwiczyć. No niestety, ale się nie udało. Ale to już był boss końcowy na 100%. To jest taki odcinek trochę na odstresowanie, także to by było na tyle dzisiaj. Kiedyś poćwiczę i jeszcze sobie w to zagramy, także tyle by było na dzisiaj. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka i widzimy się w kolejnych. Cześć!